Witam serdecznie. Ja nazywam się Burial i zapraszam na kolejny filmik z serii trofeów gry The Hunter Call of the Wild. Tym razem mam dla Was coś szczególnego. Po dwóch tysiącach czterystu dziewięćdziesięciu sześciu ustrzelonych samcach, w tym osiemnastu diamentach i jedenastu rzadkich i bardzo rzadkich osobników, pojawił się on. Mój pierwszy niedźwiedź czarny Great One, Wielki Okaz. Zapraszam do oglądania. Czwórka. O kur... Ej! Jest! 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 Jest dziesiątka! Jest dziesiątka! dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć ustrzelonych. Łopanie.
Łopanie. Piesek, zostań. On już wstał? Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze się nie wystraszył. sto osiemdziesiąt metrów. Hmm. Ale jak, a jak źle strzelę, to będzie wstyd. Dobra, kończymy streama, będę strzelał poza streamem, żeby nie pokazać. O kurde. Mój kochany. Nie ma chyba. Dobra, jeszcze, jeszcze podejdę. Za bardzo się ręce już mi trzęsą, żeby tam do niego strzelać. Jest. Jest, dru-, to jest mój drugi Great One. Hmm. Pokaż się. Pokaż się. Pokaż się w całej krasie. Jest. Od razu wypycham. W razie by mi się gra wykrzaczyła. Dobry strzał.
A, aż mi ulżyło, powiem wam tyle. Teraz mogą e, resetować populację. Czyli dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć ustrzelonych czarnych niedźwiedzi i pojawił się on. No, to jest. Dołączył do swojego kolegi. Najpiękniejszy, bo pierwszy. Pierwszy zawsze jest najpiękniejszy. Ale to jeszcze nie koniec. Dalej będę grindował niedźwiedzie czarne w poszukiwaniu kolejnych wielkich okazów. Także zapraszam Was na streamy i moje filmiki, które publikuję na kanale. Tymczasem żegnam się z Wami, do zobaczenia, do usłyszenia i nie zapomnijcie o łapce w górę i subiku. Cześć!